Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o srebrze, o tym, czy warto się w nie zaopatrzyć. Mimo że lokata w srebrze powinna być raczej długoterminowa, jak w złocie, to zobaczymy, jak można było zarobić na srebrze na przestrzeni ostatnich lat. Omówimy też sobie, w co warto, a w co nie warto zamieniać waluty fiducjarnej, to znaczy gotówki, i czy monety premium mają sens dla osób chcących lokować swój majątek w srebro. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego materiału. A więc tak, na stole mamy monetę bulionową, starą srebrną biżuterię, czyli tak zwany złom, oraz srebrne monety premium, czyli inaczej mówiąc kolekcjonerskie. Zacznijmy od złomu. Stara biżuteria. Warta praktycznie tyle, ile zapłacą nam w skupie, no chyba że inna osoba pragnąca mieć trochę srebra zechce ją od nas odkupić. Srebrny medalion. Aktualnie gram czystego srebra kosztuje w okolicach 3 zł. W skupie dostaniemy około 2 zł za próbę 925. Na Allegro dostaniemy trochę więcej. Tutaj mamy jeszcze stare srebrne monety. Głowa kobiety. To też jest liczone jako złom. Czy zbiór złomu to dobre rozwiązanie? W przypadku starej biżuterii i starych monet nie płacimy zbytnio więcej od ceny spot. Z upłynnieniem też nie będziemy mieć problemu. Praktycznie w każdym mieście są skupy srebra, a jeśli udało nam się kupić złom w dobrej cenie, niewiele przewyższającej cenę skupu, to nie wyjdziemy na tym tak źle, myślę. Minusem tego wszystkiego z pewnością jest rozmiar, bo kilogram złomu srebra troszeczkę zajmuje, dlatego czyste srebro o próbie 999 okaże się tu bardziej praktyczne. Monety bulionowe można ułożyć w stosach. Dzięki temu jeszcze bardziej skompresujemy srebro. W przypadku monet bulionowych jest moim zdaniem jednak trochę gorzej z upłynnieniem w korzystnej cenie. Bo oczywiście bez problemu sprzedamy monetę też w tym samym skupie co złom, ale cena, jaką otrzymamy, nie będzie na tyle korzystna. Dobrą cenę za srebrny bulion dostaniemy od ręki tylko w dużych miastach.
Z pewnością przewagą monet bulionowych nad srebrnym złomem będzie to, że szybciej można sklasyfikować takie srebro. Złom nie zawsze ma próbę, a i ta nie daje gwarancji autentyczności. Tu gdzieś jest 925, tak aż nie zbliżę, ale no nie zawsze mamy tą pewność, nawet jak jest próba, że to jest faktycznie taka próba, tak? Bo mogli, nie wiem, cyganie podrobić na przykład i próbować nam wcisnąć. No i są jeszcze monety premium, czyli inaczej mówiąc monety kolekcjonerskie. Tutaj Luna i Lew, przykładowo taka moneta. Mają one taką samą wartość w kruszcu co bulion, a dodatkowo dochodzi do tego wszystkiego wartość kolekcjonerska. Ładna monetka. To jest 22. Naprawdę ładna, no ale waży tyle samo, co tutaj srebrny Krugerrand. Osobiście odradzam ich zakup wszystkim, którzy kupują srebro w celach zabezpieczenia, zachowania wartości majątku. Dlaczego? Sytuacja jest podobna jak w przypadku monet super premium, o których nagrałem już kiedyś materiał. Monety premium co prawda nie są aż w takim stopniu spekulacją co super premium. Tutaj rok królika, też bardzo ładna moneta. Ale to zjawisko również ma tutaj miejsce, co w super premium. Kupując premium nie inwestujemy, nie zamieniamy kapitału w kruszec, a spekulujemy. Takie są fakty. Jeżeli chodzi o sztabki, to nawet ich nie omawiam z wiadomych względów. Ich cena jest zbytnio wygórowana, przez co monety są o wiele lepszym rozwiązaniem. A więc wiemy już, co gromadzić, a czego nie. Monety super premium trzeba się wystrzegać jak ognia, a premium, jeśli już, to w bardzo małych ilościach. Jeśli ktoś chce trochę pospekulować. Także srebrny bulion, tutaj i złom, to jest srebro fizyczne, na którym będziemy się koncentrować. Na początku materiału zadałem pytanie, czy w ogóle warto, czy opłaca się gromadzenie majątku w srebrze.
Srebro, jak wiedzą wszyscy już trochę zaawansowani w tej dziedzinie, jest bardziej zmienne niż złoto, a co za tym idzie mniej stabilne. Dla wielu stakerów jest też od niego zależne, to znaczy przy kupnie czy sprzedaży srebra doświadczeni patrzą na gold-silver ratio. Jak wielu sympatyków srebra twierdzi, aktualnie cena srebra względem złota jest mocno zaniżona i proporcje powinny być dla srebra o wiele bardziej korzystne. Przykładowo w roku 75 ratio było bardzo korzystne dla posiadaczy srebra. Wahało się ono w okolicach 25-30 uncji srebra za uncję złota. W roku 2010 było moim zdaniem też całkiem przyzwoicie, bo za około 50 uncji srebra mogliśmy mieć uncję złota. Aktualnie sytuacja już nie jest tak dobra dla srebra, bo krąży w okolicach 90 do 1. Można na to spojrzeć też z drugiej strony, skoro ktoś uważa, że jest to nieadekwatna proporcja względem pokrzywdzonego srebra, to jak najbardziej powinien dokupywać teraz swój surowiec, gdyż to właśnie ta chwila, ten czas względem tej właśnie teorii. No dobrze, zajmijmy się jednak statystykami i odpowiedzmy sobie, jak na srebrze można było wyjść w przeciągu ostatnich lat. W statystykach weźmy pod uwagę też inflację i realną wartość pieniądza. 10 lat temu, w marcu 2014 roku, uncja kosztowała w okolicach 20 dolarów 50 centów. Na dzień dzisiejszy jest to 22 dolary 50 centów. Czyli było 82 zł za taką uncję, jest 90 zł. Oczywiście mówimy tu o cenie giełdowej. W statystykach, jeżeli chodzi o inne rzeczy, to tak to wyglądało. Ceny mieszkań w Poznaniu 5500 za metr, cegła ceramiczna 94 grosze, prąd 49 groszy za kilowat. Teraz 85 groszy.
W Poznaniu teraz kosztuje metr za około 12 tysięcy, a cegła kosztuje 2,30. Średni wzrost produktów z mojego koszyka to 111%. Srebro urosło o niecałe 10%. Gołym okiem można stwierdzić, że niestety srebro przez te 10 lat nie zachowało wartości. Jak to wygląda na przestrzeni 3 lat? Marzec 2021 srebro po 105 zł. Teraz 90. Już po pierwszych liczbach widać, że albo kupujący trafił na górkę, albo teraz jest dołek. Myślę, że porównanie koszyka surowców jest tutaj już zbędne. Także podsumowując, żeby wyjść na plusie w ostatnich 10 latach na srebrze fizycznym, trzeba było naprawdę trafić na dołek przy zakupie i górkę przy sprzedaży. W przeciwnym wypadku, przy potrzebie nagłej sprzedaży surowca byliśmy w plecy. Oczywiście wielu powie, nie kupuje się srebra fizycznego na krótki okres. Jednak w życiu mamy różne przypadki. Czy nagła choroba, dług bliskiej osoby, która chce się spłacić, jakaś zachcianka, na którą nie ma się odłożonych pieniędzy, tylko leżące gdzieś w domu srebro, okazyjny zakup nieruchomości, a brak akurat gotówki. Jest naprawdę wiele różnych sytuacji, w których jest możliwość lub konieczność sięgnięcia po zasoby zbieranego przez lata srebra fizycznego. I wtedy na żaden dołek na giełdzie nie ma co czekać. W takich przypadkach niestety na srebrze fizycznym wychodzimy niezbyt korzystnie. Jeżeli uważasz, że ten materiał był w jakiś sposób wartościowy dla Ciebie, to daj łapkę w górę. Będzie to dla mnie oznaka, że materiał spodobał się publiczności. Dzięki za obecność. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.